To obecnie najtrudniejsze i najbardziej skomplikowane w kraju prace w sztolni. Odbywają się jednak nie w jednej z kopalń, a na zbiorniku wodnym.
Te sztolnie to są takie kanały o wysokości metr osiemdziesiąt i szerokości metr osiemdziesiąt. Miejsca jest niedużo, niedużo jest też powietrza, nie ma oświetlenia, a droga ewakuacyjna jest tylko z jednej strony. Wykonaliśmy dodatkowe oświetlenie, wentylujemy cały czas podczas prac ten obszar właśnie wykonania naszych robót w tych sztolniach.
To jeden z najważniejszych etapów modernizacji zalewu Przeczyce w województwie śląskim. Pod trzema długimi na siedemdziesiąt siedem metrów spustami dennymi wytworzyły się ogromne pustki. Jest to bardzo niebezpieczne z punktu widzenia stabilności całej zapory.
Wykonujemy podparcie i uszczelnienie terenów znajdujących się pod tymi kanałami za pomocą technologii, która jest nazywana iniekcją wysokociśnieniową jet grouting. Polega na wykonaniu pali cementowych mieszanych z gruntem, który znajduje się pod spodem właśnie tych spustów dennych. I efekt finalny jest taki, że otrzymujemy podparcie i otrzymujemy uszczelnienie.
Obecnie wykonano już sto takich pali, to na razie jedna trzecia wszystkich, które tu powstaną. By pracę można było prowadzić wewnątrz zapory, trzeba było obniżyć zwierciadło wody gruntowej o półtora metra.
Przy upalnych dniach, przy pogodzie takiej zwyczajnie uciążliwej, która nad wodą powinna przynosić ulgę, sama ta bryza od wody, również może spotkać się z pewną niedogodnością, choćby poprzez proces gnilny osadów dennych.
Remontowane są wszystkie powierzchnie betonowe przeczyckiej zapory.
Podczas eksploatacji tego obiektu wystąpiły kawerny, czyli takie pustki, które znajdują się pod tym ekranem betonowym. My, stosując się do zaleceń projektowych, określiliśmy odpowiednią siatkę punktów oraz dokonaliśmy przez te punkty iniekcji, czyli wypełniliśmy te pustki, które tutaj się znajdowały.
Całość wymaga odtworzenia. Słabsze punkty płyt zostały odkute. Robione są zbrojenia, które potem zalewane są betonem. Całość płaszcza tej tamy zostanie jeszcze pokryta warstwą elastyczną. Wyremontowany zostanie również przelew powierzchniowy oraz wieża zasów ze wszystkimi urządzeniami. Projekt modernizacji w Przeczycach warty blisko szesnaście milionów złotych w całości finansuje Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Najistotniejsza jest pewność, że w sytuacji zagrożenia powodziowego infrastruktura zbiornika przeczyckiego wytrzyma silny napór wody, zapewniając bezpieczeństwo okolicznym mieszkańcom i dolinie rzeki Czarna Przemsza.
Rezerwuar w Przeczycach powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Ma powierzchnię pięciu kilometrów kwadratowych. Pomieścić może ponad dwadzieścia milionów metrów sześciennych wody. Jest ważnym elementem w procesie zaspokojenia potrzeb wodnych między innymi elektrociepłowni w Będzinie. Adam Sierak, W N P kropka P L.